Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy znowu, jak to zwykle teraz będzie, tylko na magu. No i niespodziewany odcinek, można by rzec, bardzo niespodziewany, no bo też niespodziewane jest to, że w czwartek ruszyły lochy, nowe lochy, czyli dojo bohaterów. Strefę światła już mamy tutaj odblokowaną, zaraz sobie zrobimy tak, żeby odblokować też strefę mroku, więc skipniemy sobie kopalnię. No i dodatkowo zrobimy wszystko to, co musimy na postaci i spróbujemy wbić poziom sześćsetny. Czy to się uda? Szczerze mówiąc nie wiem, bo strefa mroku może być dość y, trudna. No ale zobaczymy, co tutaj uda się zrobić. A jeśli się dzisiaj nie uda tego wykierować, no to jutro nowy poziom da nam na pewno poziom sześćsetny. E, arenę mamy zrobioną maksymalnie. Zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja, jeśli chodzi o pupile. No jest dość późno już, ale zaczynam dopiero <laughs> ogarniać postać. E, więc dobra, na pewno przygodomat. No i dzisiaj słabiutki będzie, z tego co widzę. No i dobra, aha, no bo nie wzięliśmy, nie kupiliśmy gryfosmoka. No to już pierwszy błąd. E, potka, nie chcę na razie chyba brać. E, pierścienie, no dobra, zobaczmy, czy tu jakieś pierścionki mamy. Tu jest coś za pięć milionów. E, czy coś jeszcze? Jakiś pierścionek? No jest jeszcze jeden pierścionek, ok. I to by było chyba tyle. A jaki jest plakat? Pobij bohatera w podziemiach, to na pewno sobie zaraz zrobimy. No i zobaczmy, czy ktoś już wbił pięćsetny, sześćsetny. No na razie dwóch naszych oponentów nie wbiło, więc czas zacząć działać. My ciapniemy sobie teraz na szybko może koło, żeby tutaj już wiedzieć, na czym stoimy tak mniej więcej. No i zrobię sobie awkę. To na pewno. E, oczywiście w tle będzie muzyka i później, później sobie przejdziemy do naszego lochu. E, także tutaj za chwilę zrobimy przerwę muzyczną i lecimy, lecimy po sześćsetny poziom.
There is no place and no moment in history where I could stand and say, arithmetic begins here, now.
Here one minute, gone the next. There's no heart beating inside your chest. It's vanished into thin air, never to be seen again. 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 Lick my lips as you walk away. There's nothing left except an empty space. Disappeared without a trace. Your memory leaves a bad aftertaste. Ooh, you're dead to me. You're dead to me. Ooh, you're dead to me. You're dead to me. You're dead to me. You're dead to me. You're dead to me.
You're dead to me. You're dead to me. We're better off as strangers. Believe me when I say, loving me is loving danger. Your heart is bound to break. I walk alone in the night, neath the pale moon. Loving's for the fools. Baby, beware of my bite. I'm alone, I'm alone, I'm a, I'm a lone wolf. I'm a lone wolf. I'm a lone wolf. I'm a, I'm a, I'm a lone wolf. I'm a, I'm a, I'm a lone wolf. I'm a, I'm a, I'm a lone wolf. I'm a, I'm a. I'm creeping through the shadows and the corners of your mind. I go where the wind blows. I run but I don't hide. I hear the call of the wild, whispering my name. No, I can't be tamed. My heart belongs to the night. I'm alone, I'm alone, I'm a, I'm a lone wolf.
Okej, także mamy apkę zrobioną. E, za dużo nam to oczywiście nie dało, mamy siedemdziesiąt dwa miliony expa na tym poziomie, ale tutaj oczywiście jeszcze czeka szesnaście. E, pupila chyba już kliknąłem dzisiaj, tak dokładnie. No i czas, czas tutaj nas uczy pogody, że za chwilę będzie pięć dziewięć dziewięć na pewno. E, więc zaczynamy od strefy światła. Magiczna uczennica. <clears throat> Okej, wojownik trzysta trzynasty poziom, więc trzysta milionów nie będzie z niej, ale poszła bardzo gładko, dziewięćdziesiąt cztery miliony, bardzo fajnie. E, mistrz, mistrz sobowtórów. Okej, trzysta szesnasty, więc tutaj też za dużo nie dostaniemy, dziewięćdziesiąt dziewięć. <clears throat> Następny przyjacielski pomocnik z sąsiedztwa. To też sobie klikniemy dość szybko. Maguś poszedł pięknie, dziesięć milionów, więc to musimy sobie gdzieś odłożyć, to na pewno. Teraz tak, to jest za dwa miliony, więc możemy sprzedać. Raczej nie mam nic. O, tu jest coś jeszcze takiego, co możemy tak na szybko sprzedać. <clears throat> Czy mamy coś jeszcze takiego taniego, co byśmy mogli tak na szybko tutaj sprzedać? Mamy to jeszcze. Także tutaj sobie to też na szybko rozwalimy. To pięć milionów to na pewno musi zostać. dwa i pół, dwa, dwa i pół, dwa i pół, dwa i pół, dziesięć. I tutaj raczej też już wszystko będzie powyżej dwóch milionów. Więc lecimy dalej. Uczące się Shinigami. Okej. To też nie da nam trzystu baniek. To osiem, to już jest coraz lepiej. Udawany detektyw. Mm, trzysta dwadzieścia pięć poziom. U, nie padł na jednego hita, dobra. Mamy epika za dziesięć milionów. To musimy sobie teraz gdzieś go tutaj skitrać. Mam nadzieję, że starczy nam miejsca, żeby wbić tutaj coś. Gumowy pirat. Dobra, zwiadowca padł bardzo ładnie, sto chyba osiemnaście. Treser pupili to chyba aż, więc machniemy go sobie też. Kolejny maguś. Pięknie. Brońka za dziesięć milionów. Kurde, niedobrze się robi. Bardzo niedobrze, bo zostało nam tylko jedno miejsce. A jeszcze przecież Epic przed nami. Joker Jonasz. Jonasz. Szczyt toksycznej męskości. Dobrze, niech będzie. Pięknie, sto trzydzieści milionów. No za dużo nam to na razie nie daje. Potężny obcy. Okej, to też sobie raczej bez problemu. Pięknie, sto trzydzieści sześć. Także Stąd nie będziemy mieli poziomu. Smarkacz oszust, no to też sobie machniemy. To raczej bez problemu. I mamy już pierwsze osiągnięcie i mamy kolejne buty za dziesięć milionów. Więc to mamy. I teraz tak, jakieś buty za buty może zrobimy. Więc tu dziesięć milionów, tu dwa miliony, więc sprzedamy. Tu możemy sobie tak to cachnąć. No i wykopmy sobie klucz. Dokładnie. I chodźmy na strefę mroku. Zobaczymy, gdzie uda nam się dotrzeć. No tu będzie pewnie ciężko. Chociaż dwadzieścia dwadzieścia jeden może uda się nam dojść do dziesiątego. Skoro tu mamy, na, jesteśmy na dziesiątym, to może, może i się uda. Tutaj widzę, że Barbar na razie bez problemu sobie radzi i to jest dla zwiadowcy i mamy pięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom już teraz. Zobaczmy, czy to dla zwiadowcy będzie lepsze. Mm, minus siedemnaście. Ale zauważyłem jedną bardzo ważną rzecz, że tutaj mamy dwa miejsca na stojaczku i zaraz sobie przynajmniej jedno uzupełnimy. Wyposaż stojak, dziękuję, więc jedno miejsce odzyskaliśmy. To już jest coś. No i chodźmy dalej, chodźmy dalej. Tutaj pięćset siódmy poziom, więc tutaj wszyscy przeciwnicy będą dawać nam trzysta milionów. Tutaj znowu Barbar bez problemu, coś dla Magusia. Wiecie co, ja te epiki to sobie chętnie zostawię, więc to sobie po prostu może zrobimy tak, na rozmontowanie oczywiście. trzysta czterdzieści siedem, trzysta czterdzieści siedem milionów, więc tak naprawdę jeszcze cztery, czterech przeciwników i będziemy mieć sześćsetny poziom. Przyjacielski pomocnik. Tutaj też Barbar bez problemu. Rękawice dla wojownika. E, może się nadadzą. Plus dziewięć. Czy to się opłaca? No raczej nie, więc szukamy czegoś za dwa miliony. Mogą być te rękawice. E, I to zrobimy w ten sposób. No, także już prawie jesteśmy w połowie. E, no i ucząca się Shinigami przed nami. I znowu, znowu tylko Barbar. I mamy talizman. Na wszystkie staty niestety, więc może byśmy się pozbyli teraz czegoś innego niż rękawic. Powiedzmy tą czapkę sobie wyrzucimy i zrobimy tak. Strefa mroku kolejna, piąta już. No i nadal tylko Barbar. Bardzo ładnie, mamy pierścionek. Pierścionek jest bardzo, bardzo idealny, więc możemy sobie go wrzucić na stojak. I ostatni przeciwnik. Ja już później nie będę dociskał tego lochu, będę sobie go klikał normalnie, bo wydaje mi się, że to będzie i tak już to, że sobie pewnie poradzimy ze wszystkim raczej, skoro na razie Barbar sobie tutaj wszystko ładnie śmiga. Ale ten przeciwnik daje nam poziom sześćsetny. Tak długo chciałem to osiągnąć. Kolejne buty. Minus trzydzieści dziewięć, ale jest, jest poziom sześćsetny. W końcu, w końcu, w końcu jest. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy. Aż jestem ciekawy, czy uda nam się zamknąć to dojo. No i jako, że ja jestem taki, jaki jestem i bardzo lubię być ciekawą osobą, to sobie to sprawdzimy. Więc pozbędziemy się może jeszcze tutaj czegoś, to sobie przerzucimy tu, te rękawice też sobie wyrzucimy i zrobimy tak, dwa miejsca, więc spróbujmy. Tresera, Barbar bez problemu, jakaś czapka, Joker, też raczej Barbar bez problemu, świetnie. Jeszcze dwóch przeciwników nam zostało, mamy tak naprawdę jedno miejsce, właściwie to musimy zrobić sobie dwa miejsca, więc zróbmy sobie te dwa miejsca. Tu jest jakaś klata za dwa miliony i coś jeszcze za dwa miliony by się przydało. Powiedzmy, że to sobie tu wrzucimy. No i tu jest coś za dwa miliony i tak zróbmy. I tak, potężny obcy, wojownik na wojownika bez problemu, kolejny pierścionek i smarkacz, oszust, pięćset siedemdziesiąty poziom. Może maguś będzie musiał walczyć? Nie będzie musiał walczyć, więc jest easy. Więc mistrz dojo jest zrobiony. Mamy wszystko to, co chcieliśmy. Mamy sześćsetny poziom. Jutro będzie sześćset pierwszy, więc pięknie, pięknie, pięknie. Więc mam nadzieję, że zostawicie pod tym odcinkiem dużo, dużo łapek w górę i na pewno jakieś komentarze. Jeszcze wpiszmy sobie datę. To jest siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pięknie. Mamy wszystko. Pierwszy sześćsetny poziom na tym serwerze stał się faktem. No więc w tym odcinku to tyle. Trzymajcie się cieplutko i na razie.